Witajcie, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Poniedziałek przywitał nas dość ponurą pogodą. Niebo jest zasnute chmurami, ale ja się tym nie martwię, bo będziemy się dzisiaj wpatrywać w Boże oblicze, będziemy się wpatrywać w oblicze Chrystusa. Dzięki Słowu Bożemu wejdziemy w kontakt z Bogiem, z Chrystusem. To Boże oblicze zawsze jaśnieje, zawsze przynosi światło, zawsze jest takie błyszczące, takie cudowne. Tylko to od nas zależy, czy dostrzeżemy to światło. Od naszego sposobu patrzenia na Chrystusa, od naszego sposobu wpatrywania się w Boga tak bardzo wiele zależy. Najpierw wsłuchajmy się w Ewangelię, a później będziemy rozważać dalej ten temat. Są to słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł. A oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: Dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust jego, i mówili: Czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: Z pewnością powiecie mi to przysłowie: lekarzu, ulecz samego siebie, dokonajże i tu w swojej ojczyźnie tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy w Kafarnaum. I dodał: Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy. Tak, że wielki głód panował w całym kraju, a Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się.
Kochani, jaką sytuację przedstawia nam ta dzisiejsza Ewangelia? Chrystus powraca do Nazaretu. Chrystus wchodzi w dzień szabatu do synagogi i zaczyna czytać księgę proroka Izajasza. I kiedy rozwija tą księgę, to natrafia na fragment, który mówi: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. I Chrystus, moi drodzy, mówi, że dzisiaj się spełniły te słowa Pisma, że ten, który przed nimi stoi, jest tym, na którym się spełniają te słowa Pisma, że to się dzieje na ich oczach, to właśnie On jest tym, na którym spoczywa Duch Pański. To jest ten, który jest posłany, namaszczony po to, aby przynieść dobrą nowinę, aby uwolnić tych, którzy są uwięzieni, aby wyprowadzić jeńców z niewoli, aby uciśnionym przynieść nadzieję. Chrystus mówi, to ja jestem tym, który to wam przynosi, we mnie macie to wszystko. Zobaczcie, moi drodzy, te słowa odczytywane przez Chrystusa i później te słowa wypowiadane przez Niego, komentujące to, co przeczytał, powodują, że oczy wszystkich są w Niego wpatrzone, że oczy ludzi, którzy są zgromadzeni w tej synagodze, patrzą na Niego i patrzą na Niego i dziwią się pełnym łaski słowom, które płyną z ust Jego. Czyli jest coś takiego, co ich porusza. Jest coś niezwykłego w tych słowach Chrystusa. Jest coś, co dotyka ich serc. Ale co się dzieje za moment? Mam wrażenie, że oni wylewają sami na siebie kubeł zimnej wody i mówią, czy nie jest to syn Józefa? Czy to nie jest ten Jezus, który tutaj u nas żył, z którym się bawiliśmy może, z którym rozmawialiśmy, taki zwykły chłopak. Czy to nie jest ten Jezus? No, jakże on może takie rzeczy o sobie mówić? I zaczynają powątpiewać, wkradają się wątpliwości. Nie idą za tym poruszeniem serca, tylko zaczynają kombinować, zaczynają mielić to w głowach swoich. Zaczynają poddawać to wszystko w wątpliwość. I Jezus widzi te ich wątpliwości. Jezus zna myśli człowieka i widzi, co się kotłuje w tych ludziach, nad czym oni się w tym momencie zastanawiają i mówi do nich: z pewnością powiecie mi to przysłowie, lekarzu, ulecz samego siebie, dokonaj, że i tu w swojej ojczyźnie tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy, w Kafarnaum. Jezus widzi ten wzrok, który powątpiewa, ten wzrok, który jest takim wzrokiem trochę śledzącym, takim wzrokiem, który próbuje podważyć to, co w sercu się dokonało, który próbuje podważyć to tchnienie, które wlał w ich serca Bóg. Kochani, naprawdę bardzo wiele zależy od tego, jak my patrzymy na Chrystusa, w jaki sposób wpatrujemy się w Jego oblicze. Mówiąc oblicze, mam na myśli całą osobę Chrystusa, także Jego naukę. My możemy patrzeć na Chrystusa w taki, wiecie, taki czysty sposób, taki otwarty sposób, taki sposób pozbawiony naszych kombinacji. Po prostu, Panie, chcę Cię poznać. Coś mnie zainspirowało, jest coś, co poruszyło moje wnętrze. Poprowadź mnie, ukaż mi siebie, bo przecież to Chrystus jest tym, który może nam ukazać siebie. To poprzez kontakt z Nim możemy Go poznawać. My nie poznamy Chrystusa poprzez nasze wyobrażenia o Nim, poprzez to, co nam się wydaje. My możemy poznać Chrystusa, wchodząc z Nim w kontakt, ale Chrystusa możemy poznać tylko wtedy dobrze, jeżeli nasze serca są otwarte, jeżeli nasze serca z góry nie zakładają czegoś, jeżeli nasz rozum z góry czegoś nie zakłada, że to na pewno nie może być prawda, że to nie jest na te czasy, że inni ludzie tak żyją, no więc to nie może być prawda, że to jest jakieś zagmatwane, że tu jest za dużo zagadek. Mogę tak sobie kombinować. Nie, tego nie rozumiem. Nie rozumiem właśnie kwestii na przykład cierpienia, tak? No to znaczy, że coś z Bogiem jest nie tak. A można podejść do tego inaczej. Nie, że z Bogiem jest coś nie tak. Nie powątpiewam w to, że Bóg jest dobry, Bóg jest miłością, tylko wchodzę w to z takim, wiecie, zaciekawieniem, z takim zainteresowaniem, z takim pytaniem. Boże, objaw mi to, proszę Cię. Poprowadź mnie w tym niezrozumieniu moim.
Bóg jest głębią, moi drodzy, i nie starczy nam życia, aby, aby Go poznać. Nie starczy nam życia. I my, ludzie, nie możemy podchodzić do Boga w taki sposób, że my już Ciebie znamy. My już o Tobie tyle wiemy. No zobacz, wydarzyło się to i to na świecie, no ja już wiem, jaki Ty jesteś. Nie. To mnie donikąd nie doprowadzi, naprawdę. To będzie powodowało, że narastały będą we mnie wątpliwości. To będzie powodowało, że będę pielęgnować w sobie jakąś niewiarę. Nie, ja wchodzę w kontakt z Bogiem w zupełnie inny sposób. Boże, Ty jesteś tajemnicą, Ty jesteś wielki, chcę Ciebie poznać. Poprowadź mnie w głąb siebie, poprowadź mnie w głąb tej tajemnicy. Ja niczego nie zakładam. Ja chcę Cię po prostu poznać. I jeżeli będą się na tej drodze pojawiały pytania, to Boże, odpowiadaj mi na te pytania. Nie może być tak, że jeżeli my czegoś nie rozumiemy, moi drodzy, to my od razu odrzucamy Boga, bo mi się to nie zgadza. Nie wszystko się da objąć rozumem. Kontakt z Bogiem zakłada wiarę także. Zakłada to, że ja pomimo, że czegoś nie rozumiem, to jestem w kontakcie z Bogiem i proszę Go, żeby On mnie w tym niezrozumieniu prowadził i żeby mi wyjaśniał to, co ja muszę zrozumieć, to, co jest mi potrzebne do życia. Także, moi drodzy, to jest identyczna sprawa jak w naszych relacjach międzyludzkich. Jeżeli ja patrzę na drugiego człowieka z takim założeniem, że ja już o tobie wszystko wiem i ja wiem, że ty jesteś taki, ja ciebie już zaszufladkowałam, to ja nie mam w ogóle możliwości poznania tego człowieka. W ogóle ja się tak zamykam na niego. No bo ty masz takie poglądy, no bo ty słuchasz takiego radia, albo ty głosowałeś na e, taką partię, no to my już nie mamy o czym gadać. Nie poznamy drugiego człowieka, snując z góry jakieś założenia, stawiając jakieś tezy, których się później twardo trzymamy. O wiele więcej moglibyśmy zyskać, gdybyśmy podchodzili do ludzi z zaciekawieniem i z taką świadomością, że mogę poznać drugiego człowieka na tyle, na ile on się odkryje przede mną. I Boga też mogę poznawać na tyle, na ile On się będzie przede mną odkrywał, a On chce wchodzić w relacje.
Jeżeli Bóg dostrzeże moje otwarte serce, to będzie mi się coraz bardziej objawiał. Będę wchodziła z Nim w coraz głębszą przyjaźń. I naprawdę wtedy będę rozumiała, że w Nim się spełniają te słowa, że On jest tym, który przychodzi, aby mnie uwalniać, że On jest tym, który przychodzi, aby zaradzić mojej biedzie, że On jest tym, który wspiera uciśnionych, że On jest tym, który łączy niebo z ziemią, że plan zbawienia w Nim się uobecnia. Teraz, każdego dnia, w każdej chwili. To jest ten rok łaski Pana, czyli Bóg działa w naszym życiu. Bóg jest zaangażowany w życie każdego z nas i chce nas prowadzić do tego wiecznego przebywania ze sobą. Chce nas doprowadzić do tego bycia w komunii z Nim na wieki. Jeżeli będę patrzyła na Chrystusa w sposób otwarty, naprawdę będę coraz więcej rozumiała z Jego nauki. Będzie mi się wiele rozjaśniało, ale tak jak powiedziałam, życia nie starczy na to, aby to wszystko ogarnąć, bo to jest tak wielka tajemnica, tak wielka głębia, że my nie jesteśmy w stanie jako ludzie tam do końca wszystkiego wychwycić. Nie, my jesteśmy wpuszczani stopniowo w przestrzeń tej tajemnicy. Także nie patrzmy na Chrystusa podejrzliwie. Nie patrzmy na Chrystusa, kierując się jakimiś uprzedzeniami. Nie patrzmy Chrystusa po to, aby przyłapać Go na słowie. Nie patrzmy na Chrystusa przez pryzmat naszych pomysłów na to, jak On powinien działać w życiu każdego z nas. Co powinien nam dać, przed czym powinien nas uchronić, jak powinien okazywać swoją moc, jak ingerować w losy świata. Nie patrzmy na Chrystusa przez pryzmat naszego widzimisię. Nie patrzmy. Nie patrzmy tak na Chrystusa, bo wtedy Go nie poznamy, moi drodzy. Wtedy będziemy żyli jakimś naszym wyobrażeniem o Nim. Ale czy to wyobrażenie będzie prawdziwe? Wątpię. Nie żyjmy wyobrażeniami, bo możemy żyć prawdą o Chrystusie.
Jeżeli wejdziemy z Nim w relację, a nie będziemy tylko sobie o Nim opowiadać. To tak jak ja bym opowiedziała komuś o drugim człowieku, a on jest taki, owaki, to ja tak go postrzegam. Ale wejdź z nim w relację, porozmawiaj z tym człowiekiem, pobądź z nim i wtedy sam zobaczysz, jaki on jest. Bo żeby się, moi drodzy, nie okazało, że ci, którzy są niby daleko od Boga, tak naprawdę lepiej Boga znają niż my, ludzie wierzący. Żeby się tak nie okazało, bo Chrystus mówi o tym, prawda, że wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju, a Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Zobaczcie, obcy ludzie niby, niby obcy, bo dla Boga nikt nie jest obcy, ale według Izraelitów obcy ludzie. Sarepta Sydońska, miejsce, gdzie mieszkali poganie, Syryjczyk Naaman, obcy ludzie, moi drodzy. Oni uwierzyli słowom proroków i oni doświadczyli cudów, bo uwierzyli Bogu, otworzyli się na Boga, nie zakładali sobie z góry, że te słowa są na pewno nieprawdziwe, że na pewno się nic nie wydarzy, chociaż to im się wydawało niedorzeczne. Moi drodzy, przeczytajcie sobie tę historię tej wdowy z Sarepty Sydońskiej, gdzie prorok Eliasz, dowiadując się, że ona już nie ma nic do jedzenia, że to ostatni posiłek będzie szykować dla siebie i swojego syna, mówi: ale zrób mi najpierw podpłomyk, zrób najpierw dla mnie podpłomyk, bo Bóg Izraela mówi, że dzban mąki się nie wyczerpie i baryłka oliwy się nie opróżni. I ona mu uwierzyła, a on jej powiedział, tak mówi Bóg Izraela. Obcy Bóg. Ona była otwarta, podobnie jak Syryjczyk Naaman, który cierpiał na trąd. Usłyszał od proroka Elizeusza, zanurz się siedem razy w Jordanie, a będziesz oczyszczony. On przebył długą drogę, myśląc sobie, że prorok nie wiadomo, co mu powie, że nie wiadomo, jak się będzie nad nim modlił. A on mówi, słuchaj, zanurz się siedem razy w Jordanie. No, <laughs> niedorzeczność, tak? I on chciał się odwrócić i pójść, ale słudzy mówią, no słuchaj, jeżeli by ci coś trudnego kazał zrobić, to byś zrobił, a nie chcesz się zanurzyć w Jordanie. No i ten Syryjczyk sobie myśli, no w sumie mają rację i zanurzył się i został oczyszczony.
Kochani, żeby się nie okazało, że ci, którzy są niby daleko od Boga, znają Boga bliżej i postępują zgodnie z wolą Bożą, a my, którzy nazywamy się chrześcijanami, katolikami, tak naprawdę żyjemy z dala od Boga i nie znamy naszego Boga. Mam nadzieję, że tak się jednak nie okaże, że będziemy blisko Boga i że będziemy wchodzić z Nim w coraz głębszą relację i będziemy Go coraz bardziej poznawać i będziemy Go coraz bardziej kochać. Mam taką nadzieję, wierzę w to, że jest to możliwe. Kochani, podzielę się z Wami jeszcze moim wierszem i kończę. Wracam do moich obowiązków domowych. Święte oblicze. Mój wzrok utkwiony jest w Tobie, Chryste, ale nie po to, by pielęgnować wątpliwości, starać się na słowie pochwycić Cię. Patrzę w Twe oblicze, bo w nim jaśnieje prawda. W nim otrzymuję odpowiedź, odnajduję cel. W Tobie, Chryste, wszystkie cudowne obietnice wypełniają się. W Tobie przychodzi upragniona wolność, przejrzenie, radość, co wypełnia po brzegi serce me. W Tobie i tylko w Tobie czuję prawdziwej miłości smak. Więc po cóż mam się wpatrywać w kogoś innego? Ja chcę przy Tobie na zawsze trwać. Kochani, trzymajcie się cieplutko. Niech ten dzień będzie dla Was piękny i błogosławiony. Z Panem Bogiem. Pa!